Czy wyobrażacie sobie spędzenie świąt Bożego Narodzenia całkowicie samemu, podczas gdy wasza własna rodzina bawi się w pokoju obok? Nazywam się Maria, mam sześćdziesiąt dwa lata i to, co wam dziś opowiem, to historia o tym, jak moja własna rodzina wykluczyła mnie z najważniejszych świąt roku, ale również o tym, jak sprawiłam, że te święta stały się niezapomniane, choć nie z powodów, których się spodziewali. Bo wiecie co? Czasem trzeba pokazać ludziom, co tracą, gdy traktują cię jak powietrze. I czasem trzeba zrobić coś tak szalonego, że wszyscy w końcu zrozumieją, jak bardzo się mylili. To, co zrobiłam tej Wigilii, wstrząsnęło nie tylko moją rodziną, ale całą dzielnicą. I dziś was nauczę, jak nigdy więcej nie pozwolić, żeby ktoś was ignorował. Jeśli chcesz wiedzieć, jak dokładnie sprawiłam, że te święta stały się niezapomniane i jak możesz stanąć za sobą, gdy rodzina cię ignoruje, zostaw subskrypcję i komentarz poniżej. Twoje wsparcie dodaje mi siły do opowiadania tych trudnych historii. Dzień dobry, nazywam się Maria i mam sześćdziesiąt dwa lata. Mieszkam w średniej wielkości mieście w Polsce, w domu, który kupiłam wraz z moim zmarłym mężem Stefanem trzydzieści pięć lat temu. Po jego śmierci pięć lat temu dom stał się dla mnie schronieniem, ale także więzieniem. Mam dwoje dorosłych dzieci. Syna Tomka, który ma trzydzieści osiem lat i jest żonaty z Agnieszką, oraz córkę Ewę, która ma trzydzieści pięć lat i też założyła rodzinę z mężem Pawłem. Oboje mają dzieci, moje ukochane wnuki. Ale to, co wydarzyło się w zeszłym roku podczas świąt Bożego Narodzenia, zmieniło nasze relacje na zawsze. I dzisiaj chcę wam opowiedzieć prawdę o tym, jak czasami własna rodzina może być okrutniejsza niż najgorsi wrogowie. Bo wiecie co? Przez lata byłam idealna matką. Gotowałam, sprzątałam, opiekowałam się wszystkimi, poświęcałam swoje życie dla ich szczęścia. A gdy przyszedł czas, żeby oni się mną zaopiekowali, okazało się, że jestem dla nich ciężarem. Wszystko zaczęło się rok temu, gdy zachorowałam na depresję po śmierci Stefana. To była ciężka depresja. Lekarze nazywali ją żałobą patologiczną. Niektóre dni nie mogłam wstać z łóżka. Inne dni płakałam bez powodu. Moje dzieci na początku próbowały pomagać. Ale wiecie, jak to jest. Współczesny świat jest szybki, bezwzględny. Wszyscy mają swoje problemy, swoje sprawy do załatwienia.
Mamo, musisz się z tym uporać, mówił Tomek. To już rok, pora iść dalej, wtórowała mu Ewa. Jakby żałoba miała jakieś czasowe ramy, jakby można było włączyć i wyłączyć miłość do człowieka, z którym spędziło się trzydzieści lat. W międzyczasie zaczęłam mieć problemy ze zdrowiem. Cukrzyca, problemy z sercem, artretyzm, rzeczy typowe dla kobiety mojego wieku, ale wymagające uwagi i opieki. Ale zamiast współczucia spotykałam się z irytacją. Znowu te tabletki, znowu te dolegliwości, westchnęła kiedyś Ewa. Mamo, czy ty nie możesz po prostu być pozytywna? Zapytał Tomek. I tak zaczęło się moje stopniowe wykluczanie z rodzinnych spotkań. Najpierw przywożony obiad do domu zamiast zapraszania mnie do siebie, potem rzadsze telefony i wizyty. W końcu informacje o tym, co się dzieje w rodzinie, docierały do mnie z opóźnieniem lub wcale. A gdy nadeszły święta zeszłego roku, otrzymałam wiadomość, której nigdy nie zapomnę. Ewa napisała mi es em es. Mamo, w tym roku spędzamy święta tylko we własnym gronie. Potrzebujesz odpoczynku, a my potrzebujemy spokoju. Prześlijemy ci jedzenie. Spokoju. Od własnej matki potrzebowali spokoju. Gdy przeczytałam tę wiadomość, poczułam coś, czego nie czułam od lat. Nie był to smutek, nie był to ból. To była czysta, nieposkromiona złość. Przez całą noc myślałam o tym, co mogę zrobić. Mogłam płakać i czuć się żal nad sobą. Mogłam zadzwonić i błagać o zmianę decyzji. Mogłam po prostu zaakceptować sytuację i spędzić święta sama. Ale postanowiłam zrobić coś zupełnie innego. Postanowiłam pokazać im, co to znaczy prawdziwa samotność. I postanowiłam to zrobić w sposób, którego nigdy nie zapomną. Zaczęłam od zebrania informacji. Wiedziałam, że święta będą spędzać u Tomka. To stało się tradycją po śmierci Stefana. Wiedziałam, że planują wielki obiad dla około dwunastu osób. Dzieci, wnuki, żona Tomka i jej rodzice. Wiedziałam też, że zawsze liczyli na moje umiejętności kulinarne. Przez lata to ja robiłam bigos, pierogi, kutie, to ja znałam wszystkie rodzinne przepisy przekazywane z pokolenia na pokolenie. I wtedy wpadłam na pomysł. Jeśli chcą święta bez mnie, to dostana święta prawdziwie bez mnie.
Bez wszystkiego, co wnoszę do rodziny. Bez moich przepisów, bez moich umiejętności, bez mojej wiedzy o tradycjach rodzinnych. Ale zrobiłam coś więcej. Coś, co sprawiło, że te święta zapamiętają na zawsze. dwudziestego czwartego grudnia o godzinie osiemnastej, dokładnie w czasie, gdy moja rodzina siadała do wigilijnego stołu, ja urządziłam własną wigilię. Ale nie w domu, nie sama. Zaprosiłam wszystkich samotnych ludzi z mojej dzielnicy. Panią Kowalską z parteru, która zostaje sama, odkąd jej córka wyprowadziła się do Niemiec. Pana Nowaka z trzeciego piętra, który stracił żonę rok przed moim Stefanem. Młody Marcin z drugiego piętra, który nie ma rodziny i pracuje jako kurier. Wynająłem salę w lokalnym domu kultury. Zamówiłam catering z najlepszej restauracji w mieście. Bigos, pierogi, ryby, wszystko, co potrzebne na prawdziwą wigilię. Ale to nie wszystko. Zrobiłam coś, co sprawiło, że moja historia obiegła całą dzielnicę. Nagrałam wideo, które opublikowałam na Facebooku. Dzisiaj spędzam wigilię z ludźmi, którzy naprawdę mnie potrzebują i cenią moje towarzystwo. Zaprosiłam wszystkich samotnych z naszej dzielnicy, bo nikt nie powinien być sam podczas świąt. Jeśli ktoś z was czuje się odrzucony przez rodzinę, zapraszam. Jest miejsce dla każdego, kto chce podzielić się opłatkiem i życzeniami. To wideo obejrzało w pierwszy dzień pięćset osób, w drugim dwa tysiące. W trzecim było wyświetlone ponad dziesięć tysięcy razy. Ale najważniejsze nie było to wideo. Najważniejsze było to, co działo się w sali. Po raz pierwszy od miesięcy czułam się potrzebna, pożądana, doceniona. Pani Kowalska płakała, dzieląc się opłatkiem. Pan Nowak opowiadał historię o swojej zmarłej żonie. Marcin po raz pierwszy od lat nie spędzał świąt sam i ja? Ja byłam królową tego wieczoru, osobą, która to wszystko zorganizowała, która dała innym to, czego najbardziej potrzebowali. Poczucie, że ktoś o nich myśli. Telefon od Tomka przyszedł około godziny dwudziestej pierwszej. Mamo, co ty wyprawiasz? Krzyczał do słuchawki. Cała dzielnica o tobie mówi. Ludzie dzwonią do nas, pytając, czy to prawda, że wykluczyliśmy cię ze świąt. A wykluczyliście? Zapytałam spokojnie. To nie tak, my tylko... My myśleliśmy, że będzie ci łatwiej. Łatwiej? Przerwałam mu. Tomek, czy ty słyszysz siebie? Łatwiej być samej podczas najważniejszych świąt roku.
Słyszałam, jak rozmawia z kimś w tle, prawdopodobnie z żoną. Mamo, wracaj do domu, jutro porozmawiamy. Nie wrócę, odpowiedziałam. Jutro organizuję drugą imprezę dla wszystkich, którzy czują się odrzuceni przez swoje rodziny. I będę to robić każdego dnia, aż zobaczysz, ile osób potrzebuje tego, co ty uznałeś za niepotrzebne. I rozłączyłam się. W ciągu następnej godziny dostałam osiem telefonów. Od Tomka, od Ewy, od żony Tomka, nawet od jej rodziców. Ale ja już nie odbierałam, bo po raz pierwszy od miesięcy czułam się silna. Po raz pierwszy od śmierci Stefana wiedziałam, że moje życie ma sens. Ewa pojawiła się w Domu Kultury o godzinie dwudziesta druga trzydzieści. Przyszła z mężem i dziećmi. Mamo, wracamy do domu, powiedziała, próbując mówić pewnym głosem. Ale ja widziałam w jej oczach coś, czego nie widziałam od lat. Wstyd. Dokąd wracamy? Zapytałam. Do nas, na święta. Będziemy razem. Dlaczego? Zapytałam. Co się zmieniło przez te kilka godzin? Ewa spojrzała na zgromadzonych ludzi. Na pana Nowaka, który śmiał się z żartów Marcina. Na panią Kowalską, która pomagała mi roznosić ciasto. Na atmosferę prawdziwej rodziny, którą stworzyłam z obcymi ludźmi. Mamo, my, my nie zdawaliśmy sobie sprawy, zaczęła. Z czego? Zapytałam bezlitośnie. Z tego, że... Z tego, że cię krzywdzimy. To była pierwsza szczera rzecz, jaką usłyszałam od swoich dzieci od miesięcy. Ewa, powiedziałam cicho, przez pięć lat od śmierci waszego ojca czułam się jak ciężar. Jak problem do rozwiązania, nie jak matka, którą trzeba pokochać i uszanować. Jej dzieci, moje wnuki, patrzyły na nas z ciekawością. Nie rozumiały, co się dzieje, ale czuły napięcie. Babciu, powiedziała moja najmłodsza wnuczka Zuzia, dlaczego nie jesteś z nami na święta? I wtedy Ewa zrozumiała pełnię tego, co zrobiła, że jej dzieci nie zrozumieją nigdy, dlaczego babcia nie była z nimi podczas najważniejszych świąt, bo, zaczęła Ewa, ale nie potrafiła dokończyć. Bo babcia postanowiła spędzić święta z ludźmi, którzy naprawdę chcą jej towarzystwa, powiedziałam łagodnie do Zuzi. To, co wydarzyło się następnego dnia, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. O godzinie dziesiątej rano zadzwoniła do mnie pani Kowalska. Pani Mario, dzwonią do mnie ludzie z całego miasta. Podobno pani historia jest w lokalnej gazecie.
Rzeczywiście. Jeden z gości poprzedniego wieczoru okazał się dziennikarzem lokalnej gazety. Napisał artykuł o kobiecie, która pokazała prawdziwy duch świąt. Ale to był dopiero początek. Do południa dostałam dwadzieścia telefonów. Ludzie dzwonili, żeby podziękować za inspirację. Matki, które też czuły się odrzucone przez dorosłe dzieci. Ojcowie, którzy po rozwodach spędzali święta sami. Seniorzy, którzy zostali w domach opieki, podczas gdy rodziny świętowały bez nich. Pani Mario, powiedziała jedna z kobiet, pani uratowała mi życie. Planowałam spędzić te święta sama, ale po przeczytaniu o pani postanowiłam zaprosić sąsiadkę, która też jest sama. Wieczorem przed moim domem zebrało się około trzydzieści osób. Ludzie przynosili ciasta, herbatę, świece. Urządziliśmy spontaniczną wieczornię kolęd. I wtedy zobaczyłam Tomka. Stał za rogiem, przyglądając się temu wszystkiemu. Nie podchodził, ale obserwował. Widziałam w jego oczach coś, czego nie widziałam od lat. Podziw. Po raz pierwszy w życiu jego matka nie była tylko mamą. Była osobą, która potrafiła poruszać serca ludzi, która potrafiła tworzyć społeczność, która miała wpływ na świat. Prawdziwa zmiana przyszła trzeciego dnia świąt. Cała moja rodzina, Tomek z żoną i dziećmi, Ewa z mężem i dziećmi, przyszła do mnie z oficjalnym zaproszeniem. Mamo, powiedział Tomek, organizujemy drugie święta, prawdziwe święta i chcemy, żebyś była ich główną organizatorką. Dlaczego? Zapytałam. Bo zrozumieliśmy, że bez ciebie nasze święta to nie są święta, odpowiedziała Ewa. To są tylko spotkania. Ty nadajesz im sens. Ale ja już nie byłam tą samą osobą, którą były trzy dni wcześniej. Jeśli mam wrócić, powiedziałam, to na nowych zasadach. Jakich? Zapytał Tomek. Po pierwsze, żadnych więcej decyzji o mnie bez mnie. Jeśli planujecie coś, co mnie dotyczy, pytacie o zdanie. Zgoda, powiedziała Ewa. Po drugie, regularne wizyty. Nie tylko wtedy, gdy coś potrzebujecie, ale także po prostu po to, żeby porozmawiać. Zgoda, powtórzył Tomek. Po trzecie, szacunek dla mojego wieku i moich dolegliwości. To nie są kapresy. To są rzeczywiste problemy, które wymagają zrozumienia.
Oczywiście, powiedziała żona Tomka. I ostatnie, dodałam, każde święta będą otwarte dla samotnych osób z naszej dzielnicy, bo nauczyłam się, że prawdziwy duch świąt to dzielenie się z tymi, którzy tego najbardziej potrzebują. Na to wszyscy zgodzili się bez słowa sprzeciwu. I wiecie co? Od tamtych świąt, które minęły już rok temu, nasza rodzina naprawdę się zmieniła. Dzisiaj, rok po tych wydarzeniach, chcę podzielić się z wami najważniejszą lekcją, jakiej się nauczyłam. Nigdy nie pozwólcie, żeby ktoś, nawet wasza własna rodzina, traktował was jak ciężar. Przez lata wierzyłam, że być dobrą matką znaczy poświęcać się całkowicie dla dzieci, że ich szczęście jest ważniejsze od mojego, że moje potrzeby są mniej istotne. To było błędem. Dobra matka to nie ta, która znika, żeby inni czuli się wygodnie. Dobra matka to ta, która pokazuje swoim dzieciom, jak traktować ludzi z szacunkiem i miłością. Gdy pozwoliłam dzieciom wykluczyć mnie ze świąt, nie tylko skrzywdziłam siebie, skrzywdziłam też moje wnuki, które mogły pomyśleć, że starsi ludzie nie zasługują na szacunek. Jak walczyć o swoje miejsce w rodzinie? Nie akceptuj usprawiedliwień. Dla twojego dobra, żeby ci było łatwiej, to tylko słowa zakrywające prawdziwą przyczynę, waszą nieakceptację. Pokaż swoją wartość. Zamiast błagać o akceptację, pokaż światu i rodzinie, ile jesteś warta. Znajdź ludzi, którzy cię docenią. Ustal jasne granice. Określ, co jest akceptowalne, a co nie. I trzymaj się tych granic. Nie bój się być niewygodna. Czasami trzeba wstrząsnąć ludźmi, żeby zrozumieli, co tracą. Znajdź swoją społeczność. Jeśli rodzina cię odrzuca, znajdź ludzi, którzy będą cię cenić. Czasami obcy są bardziej rodzinni niż prawdziwa rodzina. Ta historia pokazuje też coś ważniejszego. Każdy z nas zasługuje na miłość i szacunek, niezależnie od wieku czy stanu zdrowia. Jeśli jesteś matką, która czuje się niechciana przez dorosłe dzieci, pamiętaj, że twoja wartość nie zależy od ich akceptacji. Jeśli jesteś dorosłym dzieckiem, które traktuje starszych rodziców jak ciężar, zastanów się, czy chciałbyś, żeby twoje dzieci traktowały cię tak samo.
Moja historia ma szczęśliwe zakończenie, bo moja rodzina w końcu zrozumiała swój błąd. Ale najważniejsze jest to, że ja zrozumiałam swoją wartość. Dziś organizujemy największe święta w dzielnicy. Przychodzą nie tylko moja rodzina, ale także wszyscy samotni ludzie, których poznałam tamtej pamiętnej wigilii. Nasze święta są głośne, chaotyczne, pełne różnych ludzi, ale są prawdziwe i pełne miłości. Jeśli ta historia cię poruszyła, jeśli ty też czujesz się czasem niechciana we własnej rodzinie, zostaw subskrypcję i napisz w komentarzu, co zamierzasz zmienić w swoim życiu. Twoja historia może dodać odwagi innym kobietom, które walczą o szacunek. Pamiętaj, nigdy nie jest za późno, żeby zażądać szacunku, na który zasługujesz. Nigdy nie jest za późno, żeby pokazać światu, ile jesteś warta. I nigdy, przenigdy nie pozwól, żeby ktoś spędził święta sam, bo jego rodzina uznała go za niepotrzebnego. Do zobaczenia w następnym filmie. I pamiętaj, każdy zasługuje na święta pełne miłości.